Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Kochani, mam dla Was kolejne perełki z wyprzedaży i tym razem pójdziemy sobie na ubrania. I już przy samym wejściu mam dla Was hit. Przecenione są zimowe buty. Te niskie czarne śniegowce mam przecenione na czterdzieści złotych, a te skórzane na czterdzieści pięć. Kochani, mamy sporo do oglądania, przecenionych jest bardzo dużo rzeczy. Mam też dla Was kilka hitów wyprzedaży, więc oglądajcie do końca. A przegląd zaczniemy sobie od barankowego sweterka, bardzo miły w dotyku, no ten baranek po prostu wygląda cudnie i idealnie pasuje do zimowej stylizacji. Jest przeceniony na trzydzieści złotych i największy rozmiar mamy podwójną iks el-kę. Z tyłu znalazłam kolejny hit, tym razem jest to błękitna tunika, no ten kolor jest prześliczny. Bardzo mi się podobają też te podwinięte rękawy, świetnie to wygląda. Tunika jest dosyć długa, ma dół taki zaokrąglony, rozcięty i tył jest troszeczkę dłuższy. No świetnie ta bluzeczka się układa i jest przeceniona, uwaga, na siedemnaście złotych i największy rozmiar mamy nawet potrójną iks el-kę, więc hit. Kolejny sweterek, tym razem w kratę, jest przeceniony na trzydzieści złotych i największy rozmiar mamy tutaj podwójną iks el-kę. Bardzo mi się podoba ten jego dekolt, bo jest taki spiczasty i ma też takie fajne, bufiaste rękawy. Przecenione mamy również te bluzki z długim rękawem, one są z tej sportowej serii Bany, kosztują dwadzieścia pięć złotych i najmniejszy rozmiar mamy tutaj iks es, a największy iks el. Przeceniony mamy również ten pomarańczowy sweterek. No powiem Wam, że chyba się na niego skuszę, bo ja lubię takie bardzo żywe kolory. Kosztuje on teraz trzydzieści złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną iks el-kę. Przecenione mamy również te jesienne kurtki i tutaj mamy tą ala taką koszulową. Kosztuje trzydzieści pięć złotych i największy rozmiar mamy tutaj L. No i kochani, mamy pierwszą sukienkę, kosztuje dwadzieścia pięć złotych, największy rozmiar czterdzieści cztery. Ona tutaj z tyłu miała taki paseczek, ale on ma być z przodu, ktoś go po prostu przełożył. Bardzo miła w dotyku, rozciąga się, no ale też jest bardzo obcisła. Kolejna krata, ale tym razem mamy bluzeczkę. Bardzo mi się podoba te połączenie tego granatowego, bordowego i żółtego. Ślicznie to wygląda. Bluzeczka kosztuje dwadzieścia dwa złote i największy rozmiar mamy tutaj czterdzieści cztery.
A teraz moje wielkie zaskoczenie, kochani, ten przepiękny, błękitny sweterek niedawno do mnie dojechał, a już jest przeceniony. Kosztuje teraz trzydzieści złotych, największy rozmiar L, no i oczywiście od razu go sobie wzięłam. A teraz coś ze sportowej kolekcji. Mamy brązową, rozpinaną bluzę. To, co mi się w niej podoba, to to, że ona jest o wiele dłuższa niż takie standardowe bluzy. Jest przeceniona na pięćdziesiąt złotych i największy rozmiar mamy nawet potrójną X L-kę. Bardzo ładny kardigan, miły w dotyku, delikatny materiał, przeceniony jest na trzydzieści złotych i największy rozmiar mamy tutaj L. Bardzo mi się też spodobała ta flanelowa koszula, fajna taka biało-czarna krata, przeceniona jest na dwadzieścia pięć złotych i największy rozmiar czterdzieści cztery. Przecenione również mamy niektóre dodatki i tutaj mamy kremową apaszkę przecenioną na siedem złotych. Przeceniony mamy również ten różowy szalik, jest teraz przeceniony na dwadzieścia złotych. Bardzo ładny kolor i podoba mi się te srebrne serduszko, które jest tu przyczepione. Kolejna kurteczka, tym razem ta futerkowa, niebieska, bardzo miła w dotyku, kosztuje teraz czterdzieści pięć złotych i największy rozmiar czterdzieści sześć. Tutaj musiałam sobie cofnąć, bo myślałam, że nagrałam dwa razy tą samą bluzeczkę, ponieważ w tej samej kracie mieliśmy też koszulę. Teraz mamy taką zwykłą tunikę, jest przeceniona na piętnaście złotych i największy rozmiar mamy tutaj potrójną X L-kę i ta tunika ma ten sam krój co ta, y, błękitna na początku, czyli ma podwinięte rękawy i zaokrąglony dół. A teraz zobaczymy sobie spodnie i na początek mam dla Was czarne, dresowe, przecenione na trzydzieści pięć złotych i największy rozmiar X L. Kolejny hit, kochani, przecenione są te spodnie a la skórzane, no świetnie wyglądają, przecenione są na dwadzieścia pięć złotych, z tyłu mają kieszenie i największy rozmiar mamy tutaj czterdzieści cztery. A teraz mamy dżinsy, fajny taki czarno-szary kolor, są zwężane, przecenione są na trzydzieści złotych i największy rozmiar czterdzieści cztery.
Kolejne dresy, tym razem mają biały pasek po boku, fajnie to wygląda, przecenione są na piętnaście złotych, a największy rozmiar podwójna X L K. Kolejne ciekawe spodnie, tym razem materiałowe, czarne w białe paseczki, są przecenione na trzydzieści złotych, a największy rozmiar również czterdzieści cztery. No tutaj mam taką jedną, jedyną perełkę. Kochani, dobrze pamiętam te spodnie. One są materiałowe, czarne i w takie malutkie kwiatuszki. Przecenione są na dwadzieścia dwa złote i u mnie została ostatnia sztuka. Kolejne dżinsy, tym razem takie klasyczne, prosty wzór, kolor też taki standardowy, przecenione są na dwadzieścia pięć złotych i największy rozmiar czterdzieści sześć. Kolejne dżinsy, tym razem białe, no popatrzcie, jak świetnie wyglądają, no aż się przypomniało lato. Przecenione są na dwadzieścia dwa złote i największy rozmiar czterdzieści cztery. A tutaj mam dla Was kolejną perełkę. Na wyprzedaży znalazłam tą sztruksową spódniczkę. Jest przeceniona na trzydzieści złotych i największy rozmiar mamy tutaj nawet podwójną X L-kę. A na koniec przeceniony znalazłam również ten szary kardigan, który jest bardzo długi. Przeceniony jest na siedemnaście złotych, więc hit i największy rozmiar mamy tutaj L. Na tym zakończymy ten przegląd, więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej i co Wam udało się kupić na wyprzedaży. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.